Ostatnio wam przedstawiłem Gumballa Next Generation, który to pojawił się w fanowskich komiksach stworzonych przez AI Sleep. I ostatnio zapytałem się was, czy chcecie, żebym wam przedstawił kolejne dwa fanowskie komiksy. No i wasz odbiór był bardzo pozytywny i zostawiliście dużo łapeczek w górę. Dlatego dzisiaj przychodzę do was z drugą częścią fanowskich komiksów z Gumballa. A żeby tego było mało, to jeszcze ktoś się pokusił o stworzenie nowego intro do Gumballa w oparciu o te fanowskie postacie. Tak więc temu też się dzisiaj przyjrzymy. Jeszcze kilkoma słowami przypomnijmy sobie najważniejsze rzeczy z poprzednich komiksów. Otóż Gumball z Penny mają dwójkę dzieci, z czego jedno z nich to połączenie Penny z Gumballem, a drugie wygląda jak typowa Penny. Kolejnym ważnym wątkiem jest ten, w którym to Darwin staje się duchem przy pomocy Carrie i oni też mają dwójkę dzieci. Jeśli ktoś nie oglądał poprzedniej części, to warto obejrzeć, by mieć pełną świadomość tego, o czym my będziemy dzisiaj mówić. I jeszcze tylko chciałbym wspomnieć o tym, że komiksy te powstają w języku hiszpańskim i często połowicznie są tłumaczone na angielski, dlatego my się przyglądamy po prostu postaciom, jak wyglądają w przyszłości oraz jakie przeżywają oni przygody według fanów. Trzeci komiks zaczyna się od sprzeczki Gumballa z Penny. Jak się później dowiadujemy, wszystko jest spowodowane tym, że ich syn przemienił się w fistaszka, czyli w sumie w pierwotną formę tego, jak wyglądała Penny w kilku pierwszych sezonach. W międzyczasie pojawia się też dużo więcej duchów i jak widać, Carrie ma kolejnego duszka w drodze.
Ja chcę więcej dzieci!
Myślę, że ta scena idealnie się tutaj wpasowywuje. Wracając do komiksu, następnie mamy sprzeczkę Penny z jej tatą, który chce zabrać jej syna, po to by go wychować na dobrego fistaszka. W międzyczasie Gumball z Darwinem płaczą z tego powodu, że Anais im nie powiedziała, że ma chłopaka, którego zaprosiła na urodziny babci Jojo. I co mnie tutaj dziwi, to to, że ona dalej w tym komiksie trzyma się całkiem nieźle. No dobra, nie ma może nogi, ale wciąż żyje. To jest całkiem dobrze, biorąc pod uwagę, ile ona miała lat w oryginalnym serialu.
Dlaczego tu jest tyle świeczek? Kończę tylko 63 lata.
Nie gniewaj się, nie wiedzieliśmy dokładnie, ile masz lat.
Jak się później dowiadujemy, chłopakiem Anais jest Billy, czyli w sumie drugie genialne dziecko w niesamowitym świecie Gumballa. Po tej scenie mamy nagle dziwne przeskoczenie o kilka miesięcy do przodu. I syn Gumballa, pomimo tego, że stał się fistaszkiem, dalej się podkochuje w córce Alana. I w taki dziwny i chaotyczny sposób kończy się ta historia. W zasadzie muszę wam przyznać, że jak pierwszy i drugi komiks mi się podobał, to ta chaotyczność w trzecim komiksie to mi tak nie za bardzo podchodzi, bo w zasadzie mamy wiele wątków, które do niczego nie prowadzą. I samo zakończenie komiksu jest dosyć dziwne, przynajmniej tak ja to odbieram. No ale dobra, przejdźmy sobie do czwartego komiksu. Ten komiks zaczyna się od tego, że Gumball pojedynkuje się z Bobertem. Ale to oczywiście dobrze się nie kończy i w zasadzie dziwnie się to zaczyna, gdyż nie wiemy, jaka jest przyczyna tej walki, ani nic. A na kolejnej stronie mamy już zupełnie inną scenę, w której to córka Gumballa umalowała Richarda. Tak więc jaki to ma sens, to ja nie wiem. Po czym nagle dostajemy taką scenę, że z jaskini Hektora wychodzi mały dinozaur i woła do niego tato. Tak więc to chyba oznacza, że on jest razem z Tiną. I jak mam być szczery, to ten komiks wygląda jak jakiś odrzut scen z poprzednich komiksów, które razem ze sobą zostały połączone. W coś, ale do końca nie wiadomo w co. Po czym nagle pojawia się Barbara Banan którą widzimy w pustce i ona sama wygląda tak, jakby była przez nią wciągnięta. Później mamy widok zaniepokojonego Gumballa oraz Darwina, po czym nagle przeskakują nam różne scenki i z pustki wyłania się Rob, który wygląda jak Gumball i w taki sposób kończy się czwarty komiks. Zatrzymajmy się tutaj na moment przy samym wyglądzie Roba. Otóż oprócz tego, że on wygląda jak ostateczna forma Gumballa i w zasadzie też jego ciało lewituje w powietrzu, jak w oryginale, to tak warto zwrócić na to uwagę, że on trzyma w swojej ręce inną rękę, która jest przyczepiona do czegoś czerwonego. I to mi się rzuciło w oczy, że gdy pojawiały nam się różne sceny, to tak w jednej z nich widzieliśmy postać, która swoim wyglądem przypominała trochę Larry'ego. Ale to nie to jest istotne, a to, że właśnie ta postać ma taką samą rękę, jaką trzyma ostateczna wersja Roba. Niestety komiks wygląda jak wygląda, więc możemy się tylko domyśleć tego, co tu mogło się wydarzyć. I opcje są dwie: albo Rob zaciukał tą czerwoną postać, albo jest moim zdaniem jeszcze bardziej prawdopodobna opcja, mianowicie taka, że on się podszył pod tą postać, a to co trzyma to jest kostium. I podobny schemat mogliśmy obejrzeć w ostatnim odcinku Gumballa.
Co jest? Rob?
A kto kryje się za tą maską? O nie, przepraszam, to tylko Rob.
Jak z początku ten czwarty komiks był bo był, czyli w zasadzie nie wiadomo co to było, to tak pod koniec on nabrał trochę więcej sensu. Jednakże autorka tego komiksu mogła nam dać więcej szczegółów, co oni robili w pustce i dlaczego alternatywny Rob wygląda w taki otóż sposób. Oczywiście trzeba tutaj powiedzieć o tym, że dbałość o detale i szczegóły tych postaci jest naprawdę imponująca, jednakże odbiorca tego typu historyjek wolałby je jednak dostawać w nieco bardziej uporządkowanej formie oraz żeby one miały nieco więcej sensu, gdyż co jakiś czas mamy sceny, które w zasadzie nic nam nie wnoszą do całej alternatywnej historii. Skoro komiksy mamy już za sobą, to przejdźmy sobie do samego intra alternatywnej wersji Gumballa.
El increíble mundo de Gumball.
W zasadzie chyba każdy ze mną się zgodzi, że to intro wygląda naprawdę bardzo profesjonalnie i dużo w zasadzie nie odstaje od oryginalnego wyglądu intra Gumballa. Oczywiście to intro też jest w języku hiszpańskim i jedyny detal, który psuje ten efekt wow, to jest wielki napis aplikacji do tworzenia animacji w sklepie Play. Gdyby nie ten napis, to całość by się naprawdę prezentowała świetnie. Przy okazji sami mogliście usłyszeć, jak brzmi czołówka tego serialu w języku hiszpańskim. A użycie tego języka jest spowodowane tym, że autorka tych komiksów jest właśnie z Hiszpanii. Powiedzcie mi teraz tak szczerze, czy gdyby tutaj został umieszczony dźwięk z polskiego intra Gumballa, Do tego gdyby zniknęły napisy przedstawiające aplikację oraz twórcy tych komiksów, to myślę, że spora część z nas by mogłaby się na to nabrać, że to jest faktycznie kontynuacja Gumballa. I szczerze powiedziawszy, widać, że autorka tych nowych postaci oraz scen z Gumballa idealnie się odnalazła w stylu animacji, jaką reprezentuje sobą Niesamowity Świat Gumballa. I gdyby ona została wcielona do zespołu tworzącego kontynuację tego serialu, to myślę, że on by wyglądał świetnie. I ja z takiego serialu tworzonego przez taką osobę byłbym zadowolony. Jednakże wtedy by się tylko pojawiło jedno ale. Takie, że miałbym nadzieję, że cały serial będzie dużo bardziej uporządkowany niż te dwa ostatnie komiksy. I szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że jeżeli faktycznie powstanie kontynuacja Niesamowitego Świata Gumballa, to twórca Gumballa może nam do jakiegoś sezonu albo odcinka wrzucić taki mały easter egg, który będzie właśnie nawiązywać do tej autorki tych komiksów, po to, żeby w taki sposób podziękować za to, że Niesamowity Świat Gumballa ma tak oddanych fanów. Jeżeli taka seria wam się spodobała i chcielibyście, żeby takie odcinki pojawiały się częściej na kanale, żeby my mogli wspólnie przeanalizować nowe alternatywne przygody Gumballa i jego rodziny, to zostawcie tutaj koniecznie łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Ode mnie dzisiaj to na tyle, dziękuję wam bardzo za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly, I gotta choose. Keep my life or lose myself in you. I'm so addicted, it has to end. But why do I keep holding your hand? I am stuck and I'm hypnotized. Visions of you come and stay the entire night. My mind is blurry, rescue I.